Dobra, jesteśmy na żywo.
Okej.
Dobra, ja sobie tu jeszcze zobaczę, czy już wszystko działa. Dobra. Dobra. Na stronie też już wszystko jest.
Fajnie.
Czy to można udostępnić, to nie wiem. Z mojej no, tutaj po transmisji, tak.
Myślę, że po, trans- po zakończonej transmisji.
Dobra. Będziemy zaczynać. O, są już z nami dwie osoby. Witam wszystkich po długiej przerwie na kolejnym modnym spotkaniu przy kawie z inspirującymi kobietami pełnymi pasji. Dzisiejszym moim gościem jest Magda Lelicka, właścicielka marki Lelkova. Cześć Magdo.
Cześć, cześć wszystkim.
Jak samopoczucie?
Trudno mi będzie mówić, bo nie wiem, czy ktoś nas ogląda, czy nie, więc...
Tak, są z nami już dwie osoby, więc, więc powoli będą się wszyscy zbierać. Jakie samopoczucie, bo to twój debiut przed, yy, w wystąpieniu na żywo.
Kurczę, zdecydowanie łatwiej jest namawiać klientów, żeby to oni robili transmisję, niż samej usiąść przed kamerą.
Ale trzeba wychodzić z swojej strefy komfortu, będzie dobrze.
Mam nadzieję, że damy radę, tak.
Dam radę. Mam nadzieję, że internet nam się nie zwiesi, sąsiedzi mi nie będą wiercić nad głową. A Was zapraszam, rozsiądźcie się wygodnie, zadawajcie pytania, śmiało, uczestniczcie aktywnie w, tutaj z nami. To ja może przedstawię i przeczytam, Magdo, kilka zdań o Tobie, żeby Cię wszyscy poznali. Magda to kobieta pełna pasji, ambicji i odwagi. Postawiła wszystko na jedną kartę, żeby spełniać swoje marzenia. Z powodzeniem prowadzi firmę, zajmuje się mediami społecznościowymi. Szczęśliwa mama, żona swojego męża i zaginiona siostra Doroty Szelągowskiej. I tutaj chciałam zapytać, dlaczego zaginiona siostra Doroty Szelągowskiej?
<laughs> Bałam się, że o to zapytasz. Tutaj nie ma wielkiej filozofii. Po pierwsze, no jestem po prostu fanką Doroty, obejrzałam jej wszystkie, wszystkie programy i powtórki, i powtórki, powtórek. I gdyby tylko mój mąż mi pozwolił, <laughs> to myślę, że raz w tygodniu zmieniałabym wystrój u nas w domu.
Jeśli nas ogląda, to, to może teraz powinnam spróbować ponegocjować z nim.
Ale to
<laughs>
tak jest z nami. <laughs> Witam tutaj, widzę, że coraz więcej osób z nami jest. Zapraszam Was, chodźcie tutaj śmiało. Ale na Twoich mediach społecznościowych często właśnie widać, że co chwilę jakieś nowe kwiatki do, przybywają u Ciebie w domu.
No niestety, nie wiem czy dobrze, czy niedobrze, ale gdybym policzyła kwiatki w domu, a potem otworzyła szafę i policzyła ubrania, to tych kwiatków pewnie miałabym więcej.
Dobrze, no masz poza tym jakieś zajęcia i pasję, no trzeba, trzeba być wszechstronnym na, na wszystkie sposoby.
Ostrzegam, ta dżungla w domu bardzo wciąga, bardzo.
Ja nie mam ręki do kwiatków.
Ja też myślałam, że nie mam, ale część żyje. <laughs>
To może, może trzeba spróbować, chociaż nie, u mnie to, nie wiem, nie wiem na, co na to mój kot. <laughs>
O tak, ja mam dwa, no ale to są koty podwórkowe, więc jakoś żyją w zgodzie.
No. No mój chyba by się z nimi zaprzyjaźnił za bardzo i wszystko by było na ziemi, bo, myślę, bo sztuczne kwiatki bardzo lubi, więc no. To <clears throat> wspomniałam o tym, że zajmuję się mediami społecznościowymi. Yy, Opowiedz nam o tym, dlaczego wybrałaś tą drogę i jak to się stało, że media społecznościowe stały się Twoim sposobem na życie.
No to chyba też trudno mi odpowiedzieć, bo ja zawsze śmiałam się i mówiłam to do wszystkich moich znajomych, że ja jestem bardzo analogowa i do tej pory jak pracuję, mimo tego, że mam na, na komputerze programy do planowania, to ja i tak na biurku mam zawsze kartkę, długopis, notes, a ostatecznie wylądowałam <laughs> w pracy związanej z mediami społecznościowymi, gdzie muszę mimo wszystko z tą technologią być na bieżąco. A zaczęło się od tego, że moja przyjaciółka prowadziła w Katowicach miejsce dla dzieci. Tam odbywały się warsztaty i poprosiła mnie, żebym dla niej pracowała i właśnie prowadziła media społecznościowe, bo jej po prostu zwyczajnie na to brakowało czasu. A okazało się, że więcej klientów na te warsztaty, czyli rodziców, trafia z mediów społecznościowych do niej, niż na przykład ze strony internetowej. Ale robiłam to tak totalnie hobbystycznie. Bardzo mi się spodobało i poszłam na to tylko dlatego, że ja po prostu lubiła, lubię pisać. Później jakoś ta nasza przygoda się zakończyła, bo Agnieszka, Agnieszka po prostu zmieniła pracę. Pozdrawiam ją, jeżeli nas ogląda.
A drugą styczność miałam z mediami społecznościowymi, kiedy pracowałam w sieciówce i przyszła do mnie klient, zaczęły przychodzić klientki, które przynosiły telefony komórkowe i pokazywały ubrania, które nasz brand prezentował na Instagramie. I one szukały tych modeli, które konkretnie były pokazane na Instastory albo które były wrzucone właśnie na Instagram. I sobie pomyślałam wtedy, kurczę, to naprawdę ma dużą moc, jeżeli dziewczyny trafiają do nas, do mojego sklepu bezpośrednio, tak? I pytają o te konkretne ubrania. Zaczęłam się tym interesować, kilka razy próbowałam prowadzić swoje fanpage, swoje blogi, natomiast jakoś nie mogłam się chyba przełamać z tym, żeby pisać do innych osób. I jak urodziłam córeczkę, to jest śmieszna historia, miesiąc później po jej urodzeniu stałam w kuchni i powiedziałam do mojego męża, że kurczę, chyba mam pomysł na biznes. <laughs> I że chciałabym, że chciałabym pracować w mediach społecznościowych, chciałabym to robić, ale chciałabym to robić dla innych osób, właśnie dla takich, które nie mają czasu albo po prostu się na tym nie znają, no bo żeby być z tym na bieżąco, naprawdę trzeba, trzeba to robić codziennie. I tak powstała moja firma.
To prawda, to prawda, bo od kiedy zajmujesz się moim Facebookiem, to on żyje, bo wcześniej to ja wrzucałam, no jak miałam czas, a to coś tam wrzuciłam, a poza tym no to też jakby nie znam się na tym, nie mam pojęcia, jeśli chodzi o ustawienia tego, tamtego. Nieraz coś tam mi piszesz, że to ustawiłaś tam, to coś są takie funkcje na Facebooku. <laughs> No.
<laughs> Pocieszę się, że nie ty jedna tak masz.
Więc jeśli są z nami osoby, które poszukują kogoś, żeby się, żeby Facebook zaczął żyć, to zapraszam do Magdy. Po live'ie tam podlinkujesz swoje profile, żeby tam do Ciebie zaglądali.
Bardzo dziękuję i bardzo jest mi miło, że tak mówisz, tym bardziej, że nasza współpraca jest jedną z już z dłuższych, jakie mam. A to zawsze dla mnie naj, najważniejsze, jeżeli klient zostaje na długo, jeżeli dobrze nam się pracuje, że się docieramy, że to wszystko się sprawdza, to ja się z tego cieszę bardziej, niż jakby to moje własne prywatne media społecznościowe żyły. <laughs>
Nie, no ja widzę efekty i, i, no, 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 no i to jest najważniejsze, że coś, że coś ruszyło, że działa i, i tak dalej. Bo pewnie to dalej by umarł śmiercią naturalną i tam raz na tydzień, dwa tygodnie było coś wrzucane. A tak to super działa wszystko.
Cieszę się. Na pewno to jest kwestia no, czasu, regularności i trudno jest prowadzić firmę, być specjalistą w swojej dziedzinie, a jeszcze dodatkowo pilnować swoich mediów społecznościowych, tym bardziej, że mimo wszystko Facebook, Instagram robi nam pod górkę. <laughs> Cały czas coś zmienia, cały czas coś nie działa.
No tak.
Trudno jest być z tym naprawdę na bieżąco.
To prawda.
Trzeba delegować y, odpowiednie rzeczy ludziom, którzy się na tym znają. Więcej czasu poświęcić y, jakby innym, innym sprawom, tak jak ja się skupiam na, na swoich rzeczach, a deleguję komuś innemu. I to jest ważne.
Tak, tak. Trudno, żebyś, żebyś wybierała stylizację do sesji, a jeszcze w międzyczasie pisała posty i obrabiała sobie zdjęcia i tak dalej, prawda?
Dokładnie. No. Nie wiem, czy bym na wszystko znalazła czas.
<laughs>
A powiedz mi, postawiłaś na siebie wszystko na jedną kartę tak naprawdę. Od zawsze tak miałaś, że ryzykowałaś i walczyłaś o siebie, czy z czasem gdzieś tam się tego nauczyłaś, że warto walczyć o swoje marzenia, o siebie?
Jeśli chodzi o pracę, czy o zmienianie pracy, to wydaje mi się, że w tej kwestii byłam zawsze odważna i, i jeżeli miałam szansę zmienić pracę, to po prostu to robiłam. Ale czy zawsze byłam taka odważna i zawsze, czy zawsze stawiałam na jedną kartę? Chyba nie. Wydaje mi się, że mimo wszystko odwagi dodało mi urodzenie córeczki, no i to, że mąż mnie tak bardzo wspierał w tym, co robię, wspiera cały czas.
To gratuluję męża. Jest tutaj z nami.
<laughs>
No, gratuluję, bo to jest najważniejsze, żeby mieć wśród siebie jakby osoby, które właśnie cię mobilizują i wspierają i dopingują.
Oj, to prawda, a ten pomysł naprawdę, przynajmniej dla mnie, wydawał się bardzo szalony, bo powiedzieć, że wymyśliłam sobie pomysł na biznes, to jedno, ale później to zrealizować to już drugie i, i znaleźć tych klientów. I wydaje mi się, że nie wydaje mi się, jestem pewna, że to wszystko by się bez Marcina nie udało.
No tak, pomysł i realizacja i potem, no, to taka jest prawda, że wymyśleć biznes sobie, powiedzmy założyć firmę, no to jest, ale potem to jest już droga pod górkę.
Oj tak, tym bardziej, że teraz jakby samo prowadzenie social mediów i pisanie postów i przygotowywanie tego wszystkiego dla klientów to jedno, a teraz wszystkie te rzeczy związane z samym prowadzeniem firmy, urzędami i, i przygotowywaniem wszystkich tych rzeczy to drugie i to zajmuje drugie tyle czasu.
To prawda.
Sama zresztą wiesz, prawda?
Dokładnie. Ile tego jest. Dokładnie. Jesteś również mamą. Jak wspomniałaś, urodziłaś córeczkę. Jak udaje Ci się godzić biznes z wychowaniem córki?
Czasem się śmieję, że mi się nie udaje. <laughs> I teraz, teraz tak bardzo, bardzo doceniam to, że Hania już jest w przedszkolu i że jest coraz bardziej samodzielna, bo te pierwsze trzy lata to naprawdę była jazda bez trzymanki. <laughs> I pewnie się powtarzam, ale tutaj znowu Marcin, czyli mój mąż, bardzo, bardzo mi pomógł, bo, bo wymienialiśmy się opieką nad Hanią. Zdarzały się też oczywiście kryzysy. Zdarzało się tak, że Hania siedziała ze mną na kolanach, <laughs> a ja pracowałam. No i ten czas pracy nigdy nie był taki normowany, bo, bo na początku pracowałam, jak Hania spała, później jak na przykład tata zabrał ją na spacer, więc musiałam bardzo mocno manewrować tym czasem. To nie było proste, ale przetrwaliśmy. <laughs>
Najgorsze, najgorsze. I to też jest chyba plus tego Twojej pracy, że nie masz normowanego czasu. Kiedy masz chwilę, to sobie siadasz i, i pracujesz.
Tak, tak. No, mogę tak powiedzieć, że rzeczywiście sama decyduję o tym, kiedy siadam, kiedy, kiedy pracuję. I fajne jest to, że Facebook czy Instagram dają mi możliwość, że część postów mogę sobie jeszcze wcześniej przygotować, zaplanować, a później tylko doglądam. Ale zdarza się też tak, że u jakiegoś klienta jest jakaś sytuacja awaryjna, że coś się wydarzy, że coś nie działa, że coś trzeba zrobić pilnie, no i wtedy, wtedy po prostu też muszę rzucić wszystko i, i siąść do pracy. I dzięki Bogu, że jest tata. <laughs>
<laughs> No to jest, to jest ważne. Dokładnie, bo jest wiele mam młodych, które właśnie chciałyby powiedzmy robić coś swojego, ale zastanawiają się, jak pogodzić prowadzenie firmy z wychowaniem właśnie dziecka. Więc myślę, że jesteś na pewno jakąś inspiracją dla, dla kobiet, które nas oglądają, że jednak no, nie jest łatwo, ale się da.
Da się i wierzę, że każda mama jest w stanie sobie poradzić, tylko ym, chyba trzeba sobie powiedzieć, żeby nie robić sobie samemu żadnej presji, że czasem jest lepszy dzień, czasem jest gorszy dzień i bardzo dużo rzeczy niestety nie zależy od nas, jeżeli ma się małe dziecko w domu. Yy, Przepraszam. I po prostu no i zaakceptować to. A ja jestem, ja sama wiem, że jestem straszna i ja sobie tą presję robiłam. Chciałam, żeby wszystko było idealnie i w domu, i w pracy, a tak po prostu się chyba nie da, jeżeli ma się małe dziecko.
No, niestety, no, zdarza się, no, jesteśmy ludźmi i, i różnie czasami bywa.
Dokładnie tak.
Też wspomnieliśmy o tym plusie Twojej pracy, to, że masz nienormowany czas pracy. A jakie są jeszcze plusy prowadzenia działalności Twojej pracy? Co lubisz, co cenisz w swojej pracy jeszcze?
Lubię to, że mam kontakt ze wszystkimi klientami codziennie, właśnie online, że mogę tych klientów szukać w całej Polsce, nie muszę się ograniczać do regionu, w którym mieszkam. I jak zdecydowaliśmy się z mężem na przykład na przeprowadzkę, to cała moja praca jest właściwie w, w moim laptopie. I gdybym chciała zaplanować dłuższy urlop, to, to też mogłabym po prostu tą pracę ze sobą zabrać na chwilę, doglądać tych rzeczy. Chyba to, chyba to cenię najbardziej i mimo wszystko to, że to ja decyduję o tym, jak i kiedy pracuję.
To jest taka praca, że tak naprawdę możesz z każdego miejsca na świecie pracować.
Tak, tak. I mam zresztą klientów z całej Polski, więc to jest super.
A też w obecnej sytuacji, którą mamy, w obecnych czasach, myślę, że biznes online jest, jest taki chyba bardzo, no jakby na czasie.
Wydaje mi się, że jest i że bardzo dużo osób, zwłaszcza po tym, po tej, po tym, po sytuacji, kiedy nas wszystkich zamknęli w domu, to bardzo dużo osób chyba zaczęło się rozglądać za tym, co można robić w internecie, jak można to robić. I to jest chyba fajne, że, że mamy taką możliwość, że możemy pracować i, i z domu, że możemy zarabiać w internecie i że tych, tych możliwości jest coraz więcej, chociaż to też nie jest proste i na pewno wymaga bardzo dużo pracy.
Takiej też samodyscypliny, jak się jednak jest w domu, żeby się zmobilizować, a nie, że ja sama wiem, nieraz mnie wszystko dookoła rozprasza i trzeba się skupić na, na jednej rzeczy, a tutaj coś, ktoś pisze, a tu coś, no i to jest, no jednak ta samodyscyplina jest bardzo ważna, jak się prowadzi biznes samemu, albo właśnie pracuje w domu.
O, tak. Też mi się tak wydaje i w moim przypadku chyba nawet bardzo ważna, bo jeżeli nie siądę rano do pracy, a mam czas do piętnastej taki, gdzie nikt mi nie przeszkadza, no to potem jest ciężko. A wakacje są kuszące. <laughs> Ciężko się siedzi w domu przy laptopie, kiedy na przykład wszyscy są na wakacjach, kiedy jest piękna pogoda, więc to jest, to jest na pewno minus.
A jak, a propos minusów, jak radzisz sobie w trudnych momentach w swoim życiu czy w pracy? Masz jakieś metody?
Nie wiem, kiedyś, kiedyś miałam tak, że bardzo, bardzo brałam wszystko do siebie. Nadal tak jest, natomiast staram się to wszystko, co, co usłyszę albo złego, to przekuwać mimo wszystko w, w dobre rzeczy i wtedy poprawiać na przykład swoje usługi w firmie, bardziej je dopasowywać do klientów. A jak mam kryzys związany na przykład ze zmęczeniem, z niewyspaniem, bo takich też było dużo, zwłaszcza przy dziecku, to po prostu na chwilę odpuszczam, a jak już jest bardzo źle, to wtedy wkracza mój mąż <laughs> i on, on cały czas powtarza, że będzie dobrze, <laughs> to trzeba robić swoje i że takie dni są po prostu normalne.
No tak, to, to, to prawda. No nie są normalne i czasami no, raz mamy z górki, raz pod górkę, taka jest prawda.
Tak, wydaje mi się, że żadna mama ani żadna kobieta, która prowadzi biznes czy pracuje, nie ma nigdy, nie ma każdego dnia idealnego, nigdy nie robi wszystkiego idealnie, więc, więc sobie też trzeba czasami odpuścić, chociaż mnie sobie samej jest bardzo ciężko odpuścić.
No, ja, ja sama wiem, nieraz zmęczenie dopada, ale jeszcze to, jeszcze to i tak dziesięć tysięcy rzeczy do, do zrobienia jest, a już nieraz czuję, że, że już po prostu dość. No.
Chyba mamy gościa w transmisji.
Tak, tak.
<laughs>
Jest mistrz drugiego planu. Akurat się obudził.
Tak.
<laughs> Przyszedł, żeby tylko nie przeszkadzał. A powiedz mi, co byś radziła e, na przykład osobom, które chciałyby się zająć mediami społecznościowymi? E, gdzie mogłyby się udać, w jakim kierunku?
Osobami, które chciałyby się zająć, tak, mediami społecznościowymi.
Tak, e, powiedzmy, czy osoby, które tutaj są dzisiaj z nami, e, myślą na przykład o tym, żeby prowadzić taki biznes i zająć się i prowadzić innym konta facebookowe czy instagramowe.
Ja od samego początku wyznaję taką zasadę, chociaż nie wiem, pewnie dużo osób się ze mną nie zgodzi, że żeby być dobrym w prowadzeniu mediów społecznościowych, czy mieć dużą wiedzę o mediach społecznościowych, po prostu trzeba to robić. Bo ja uczę się codziennie, jeżeli się coś zmienia, to nie jest tak, że ja mam podręcznik, tylko muszę spróbować, muszę zobaczyć, jak to działa. Jeżeli mi się coś nie udaje, to po prostu to poprawiam, szukam, sprawdzam. Kiedyś bardzo się bałam tego na przykład, że klient zada mi jakieś pytanie, a ja nie będę znała odpowiedzi. A teraz już wiem, że to też żaden wstyd powiedzieć, że nie wiem, ale sprawdzę, bo, bo, bo pewnie coś się zmieniło. Więc po prostu zacząć to robić. I jeżeli złapię się tego bakcyla, to później szukać informacji w sieci, robić kursy online, bo ja sama tak robię, kupować e-booki, bo tych materiałów w sieci jest teraz bardzo, bardzo dużo i naprawdę wiele z nich jest super wartościowych i myślę, że nie trzeba mieć w tym kierunku studiów.
Tylko praktyka, po prostu praktyka. I kontakt z klientami.
Chyba jak praktyka jest najważniejsza.
Trzeba dbać o tych swoich klientów.
Najważniejsza jest właśnie praktyka, a jeszcze teraz jak no wiadomo, że się wszystko zmienia, bo internet i gdzieś to wszystko pędzi bardzo szybko i co chwilę jakieś nowości są.
Dokładnie tak. Po prostu, po prostu pracować i będzie dobrze. <laughs>
Dokładnie. Tak samo jeśli chodzi, co byś poradziła, bo sama spełniasz swoje marzenia, kobietom, które chciały właśnie swoją pasję zamienić w swój sposób na życie. Jaką radę dałabyś? A gdzieś tam stoją, powiedzmy, na, na początku swojej drogi, ale jednak boją się zrobić ten pierwszy krok.
Po prostu go zrobić. Ja wiem, że łatwo się mówi, ale po prostu go zrobić, nie przejmować się, jeżeli na początku nie ma efektów, bo ich nie będzie od razu, u mnie też ich nie było. Każdego dnia robić to, co się sobie zaplanowało. Jeżeli ma się kryzys, to na chwileczkę odpuścić, ale następnego dnia rano znowu siąść, zrobić swoje. I myślę, że nie ma na to innej metody i że każdy, każdy, kto w internecie działa i każdy, kto ma jakieś konto w mediach społecznościowych, a najlepiej to widać właśnie po influencerach, każdy kiedyś zaczynał. I każdy zaczynał inaczej, każdy ma na to swój sposób i myślę, że każdy kiedyś zaskoczy.
Przede wszystkim cierpliwości trzeba mieć dużo, bo ja się tej cierpliwości uczę i czasami już bym chciała, a to wiem, że tak nie działa, że jednak no, trzeba się uzbroić w mocną cierpliwość i dopiero po jakimś czasie są efekty.
Ja też. A ja zastanawiam się, czy mój mąż teraz nie siedzi i się nie śmieje po tym, co powiedziałam, bo on najlepiej wie, że jestem najbardziej niecierpliwym człowiekiem na świecie, a ta praca właśnie tej cierpliwości mnie nauczyła.
No myślę, że prowadzenie własnego biznesu i też, no to uczę jednak cierpliwości.
Zdecydowanie tak, tak. I, i, no i te małe kroczki mimo wszystko w końcu doprowadzą do tego upragnionego celu i, i tego trzeba się trzymać.
Dokładnie. Teraz tutaj patrzę, są komentarze, tak. Twój mąż akurat wysyła nam jakieś śmieszne buźki. <laughs> Jak macie jakieś pytania do Magdy, to oczywiście piszcie. Będę potem czytać, jak są jakieś pytania. To ja bym przeszła do y, tematu. A propos tego, jaki masz stosunek do swojego piękna?
E, bardzo trudne pytanie.
Oczywiście ale modowym, więc każdą moją, jakby mojego gościa o to pytam.
E, to jest trudne pytanie, bo, bo ja miałam bardzo duży problem z tym, żeby siebie zaakceptować i było i jest wiele rzeczy, których siebie na przykład nie lubię. Natomiast dzięki Bogu, że są takie osoby jak ty, <laughs> które teraz prowadzą modowe Instagramy. Ja po prostu się inspiruję dzięki takim osobom. I jak idę, do, idę na zakupy, to mniej więcej już wiem, <laughs> co mogę kupić. I fajne jest to, że te ubrania i te dodatki mogą podkreślać naszą urodę. I tego się trzymam po prostu. Też mam, staram się nie skupiać na tych złych rzeczach, chociaż to jest bardzo ciężkie, bardzo. Tyle. Ciężko mi jest samą siebie oceniać. Na pewno jest wiele rzeczy, z których jestem niezadowolona, ale staram się też nad tym pracować.
I to jest najważniejsze, bo no, my kobiety mamy coś takiego, że no, ciężko jest nam uwierzyć w to właśnie, że jesteśmy piękne, wyjątkowe i często gdzieś te nasze kompleksy są na pierwszym miejscu, yy, zamiast czasami jakieś niedoskonałość zamienić w nasz atut.
To prawda. I fajnie, że są takie osoby jak ty, które wiedzą, jak to zrobić, wiedzą, jak z nas te atuty wyciągnąć. I, i myślę, że super jest to, że coraz więcej kobiet nie boi się z takich usług skorzystać, że szukają, szukają stylistek, szukają inspiracji w internecie, coraz częściej się bawią tą modą i oby tak dalej.
Dokładnie. Ja to też właśnie zauważyłam, że coraz bardziej gdzieś, gdzieś to się rozwija i kobiety są, starają się już jakby robić te małe kroczki do, do tego, żeby zaakceptować siebie taką, jaka jest, bo nieważne jaki mamy rozmiar, ważne, żeby się dobrze właśnie czuć się w swojej skórze.
Dokładnie tak.
Jak są z nami panie, to chętnie poczytam komentarze, jaki wy macie stosunek do, do piękna, do siebie i też się czymś zainspiruję, więc piszcie, piszcie w komentarzach, jaki macie stosunek do tego. Zobaczę, czy wszystko Ci pytania zadałam. No tak.
Obawiałam się, że pojawi się jakieś pytanie dotyczące urody, piękna, mody <laughs> i że ono będzie najtrudniejsze. <laughs>
No, staram się zawsze jakby zadać to pytanie, ponieważ każda z nas ma inny do tego stosunek i też są osoby, które gdzieś tam pracują z kobietami albo mają z nimi styczność i też jakby na, na tej podstawie mogą coś, coś powiedzieć. No to akurat pracuję z klientami zupełnie na innej płaszczyźnie, więc nie masz do czynienia z... Ale sama jesteś kobietą, jesteś mamą, więc no wiadomo, ten, to wszystko się też zmienia gdzieś tam, czy po urodzeniu dziecka, czy też z wiekiem, każdy ma już potem inny, inny do tego stosunek. Ja sama, sama gdzieś tam po sobie widzę, że im, im jestem starsza, tym mniej się przejmuję i też akceptuję w sobie więcej rzeczy niż, niż kiedyś.
To chyba jest może jakaś uniwersalna przypadłość, bo ja też tak mam, <laughs> że im jestem starsza, tym troszkę jest lepiej.
Dokładnie. Więc drogie panie, wychodzimy ze strefy komfortu, nie boimy się, akceptujemy siebie.
Ja na pewno dzisiaj dzięki Tobie wyszłam z bardzo dużej strefy komfortu, bo tak jak powiedziałam, łatwiej jest mi namawiać klientów do transmisji na żywo niż <laughs> zrobić ją samej.
Dokładnie, sama mnie namawiała na transmisję na żywo. <laughs> No, to teraz już zostałaś wrzucona w głęboką wodę, teraz będziesz działać.
<laughs> Tak, pierwsze, pierwsze koty za płoty.
Dokładnie. Magdo, bardzo Ci dziękuję za przyjęcie mojego zaproszenia, za to, że razem ze mną rozpoczęłaś po długiej przerwie spotkania na żywo. Zostań jeszcze ze mną, nie uciekaj. Mam nadzieję, że Magda Was zainspirowała, opowiedziała ciekawą historię, opowiedziała o sobie. Ja Was zapraszam na za tydzień na kolejne spotkanie z kolejną kobietą pełną pasji. Życzę Wam miłego wieczoru i udanego tygodnia. Cześć!
Ja też, ja też dziękuję. Cześć, do zobaczenia.